Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus, witam Was, kochani. Zanim o słowie, to bardzo dziękuję za wczoraj. Cudowne spotkanie, projekt ABBA rozpoczęliśmy. Będziemy się spotykać co miesiąc, już następny, jak Bóg da, 3 listopada. Dziękuję wszystkim, którzy przyjechali do Stadnik, ale także tym, którzy łączyli się z nami, czy to przez YouTube, czy Radio Profeto. Bardzo, bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję do następnego razu. A słowo dzisiejsze, którym się modlę, to naprzykrzać. Kochani, to słowo w języku polskim już bardzo rzadko jest używane. E, moja babcia, świętej pamięci, pamiętam tak nieraz mówiła, jak ją na przykład e, czymś tam dziadek zdenerwował, czy gdzieś tam coś o czymś mówił. Ona była czymś zajęta, to mówiła, nie naprzykrzaj mi się. E, przypominam sobie takie, takie sytuacje, ale dzisiaj ten, to słowo już jest mało używane. To sprowokowało mnie do sięgnięcia do Greki. To słowo, które zostało przełożone w Biblii tysiąclecia właśnie na nie naprzykrzaj mi się w tej opowieści Jezusa, to dosłownie mogłoby być przetłumaczone nie bij mnie, nie sprawiaj mi przykrości, nie rób mi zła. I w tym kontekście tak sobie myślę, że rzeczywiście nieraz jest tak, że jak coś w naszym życiu zawodzi. To nieraz obwiniamy o to Pana Boga i rzeczywiście go okładamy, bijemy, no, robimy mu przykrość, wręcz, słuchajcie, sprawiamy mu przykrość, tak? bo coś nie poszło po naszej myśli. Pan Bóg może powiedzieć, żebyśmy się nie naprzykrzali, ale od takiej strony ludzkiej to jest to dość brutalne. To jest taki. W wyniku naszych frustracji często tego Pana Boga atakujemy, a On jest naprawdę nic nie jest winny, bo często to nasze wybory, nasze grzechy albo wybory innych ludzi, konsekwencje tych wyborów, a nie Pan Bóg, który chciałby nam właśnie czynić źle. A pomimo, że my się naprzykrzamy, pomimo właśnie, że go okładamy, bijemy wręcz, w cudzysłowie oczywiście, czy, czy, czy sprawiamy przykrość, to, to Pan i tak dla nas jest właśnie jak Abba, jak wczoraj mówiliśmy, jak Ojciec. Dlatego niech będzie uwielbiony. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i nie naprzykrzajmy się.